Witam serdecznie wszystkie zodiakalne lwy na Szeptach Tarota. Ja mam na imię Krystyna i dziś zapraszam Was na kolejne czytanie z serii Miłość na zakręcie, bo jak wiecie, serce czasem skręca w nieoczekiwanym kierunku. Tradycyjnie zagłębiamy się w energię miłości, relacji i partnerstwa. Niezależnie od tego, czy jesteście w związku, czy wciąż czekacie na właściwą osobę, zobaczymy, co szykuje dla Was wszechświat we wrześniu. Dla związkowców zobaczymy, co tutaj dzieje się między Wami, jakie zmiany nadchodzą, co warto być może naprawić. A dla naszych singielków, no, zobaczymy, czy to dobry czas otworzyć Wasze serduszka, czy tu może jakieś nowe znajomości pojawią się na horyzoncie. A mam nadzieję, że to czytanie przyniesie Wam no, jasność, jasne wskazówki i oczywiście no, odrobinę magii. Jeżeli czujecie, że jest to czytanie dla Was, zachęcam, dajcie łapkę w górę, zapraszam do subskrypcji, no i kliknijcie dzwoneczek, żeby nie przegapić następnego czytania. My tradycyjnie zaczynamy od naszych par, od naszych związkowców. Kochani, jaka energia dominuje tutaj między Wami obecnie? Jaka jest energia Waszego partnera? Co on tutaj ma ze sobą? Trójka monet. W jakiej energii jesteście Wy? Czego potrzebujecie od tej relacji? Oj, oj, oj. Co tutaj utrudnia Wam harmonię? Jakie tutaj napięcia, blokady są pomiędzy Wami? Jaka jest rada dla Was? Co możecie tutaj zrobić, żeby no, poprawić sytuację, polepszyć w jakiś sposób? No i oczywiście potencjał na najbliższą przyszłość. Kochani, no Wy tutaj stoicie w takim obliczu jakichś emocjonalnych rozczarowań. To jest taki czas, kiedy no, łatwo skupić się tutaj na tym, co Was zawiodło, co Was rozczarowało. To są jakieś niewypowiedziane słowa, no może przegapione momenty, przegapione gesty. To jest taki czas skupiania się na rozczarowaniach, tak, na niespełnionych oczekiwaniach. W codzienności być może no, są tutaj między Wami jakieś takie chwile milczenia, może takie poczucie chłodu, może nie rozmawiacie ze sobą no, przy stole. Być może jedna ze stron tutaj nie dostrzega wysiłków drugiej strony. Lwy, które zwykle promieniują taką siłą i pewnością siebie, teraz mogą tutaj no, w tej energii nosić w sercu właśnie taki cień jakiegoś żalu. Jednak piątka pucharów pokazuje tutaj no, też możliwości, kochani, na odbudowę, bo obok tej straty nadal tutaj stoją pełne puchary, kochani. I to przypomina, że w związku tu na pewno nie jest wszystko przekreślone.
No tylko, kochani, ten smutek po stracie może być początkiem no, jakiejś takiej głębokiej, szczerej rozmowy. Jaka jest energia waszego partnera? Wasz partner, kochani, no stoi tutaj w tej trójce monet i pokazuje to no, jakąś taką jego gotowość do współpracy, tak? Ale to jest raczej taka współpraca przez czyny niż rozmowy, powiedziałabym. Być może wasz partner próbuje naprawić atmosferę jakimiś drobnymi gestami, tak? A no być może, nie wiem, próbuje zająć się jakimiś obowiązkami, żeby was tutaj odciążyć, albo proponuje współpracę, no żeby tutaj wspólnie wyjść z tego impasu. Chce tutaj coś, kochani, zbudować. W praktyce to jest w taki sposób po prostu pokazuje Wam troskę, tak? Ale to być może nie zawsze trafia tutaj do Waszego serduszka, bo Wy potrzebujecie tutaj więcej takiego emocjonalnego zaangażowania, więcej jasnych słów. Trójka monet uczy, że partner chce tutaj no, szczęścia w tym związku, ale być może, nie wiem, może nie umie tego wyrazić. W tle pojawia się więc taki rozdźwięk pomiędzy Wami. Jedno pragnie szczerości, bliskości, a drugie próbuje tutaj udowodnić no, swoją wartość działaniem. W niektórych wypadkach Wasz partner też może tutaj po prostu rzucać się i poświęcać czas pracy zawodowej bardziej niż no, Wam, tak, Waszej relacji. A jaka jest Wasza energia? No, to jest, stoicie w energii Księżyca, a ta energia niesie właśnie taką atmosferę niepewności. U niektórych no, mogą pojawiać się też jakieś lęki. Księżyc w tej pozycji wskazuje na taki emocjonalny chaos tutaj. Czujecie, że no nie wszystko jest dla Was jasne. Może, nie wiem, może myślicie, że Wasz partner coś tutaj ukrywa przed Wami, no albo po prostu nie mówi wprost. To mogą być cienie jakichś takich Waszych przeszłych doświadczeń, jeżeli chodzi o ten związek. No, a czasami to nasza wyobraźnia podpowiada takie no, czarne scenariusze też, które mogą czasami właśnie pogłębiać ten niepokój. W praktyce może się to u Was objawiać jakimś takim wycofaniem, tak, podejrzliwością, brakiem zaufania do partnera. Księżyc przypomina, że nie każda obawa jest realna, tak, ma realne podstawy. No i czasem być może właśnie to echo tych wydarzeń tutaj może w jakiś sposób powracać.
Pamiętajcie tutaj, żeby rozróżniać fakty od iluzji i nie wpadać tutaj w jakąś taką spiralę nieufności. Przypomnę też, że możecie odwracać sobie te energie partnerskie, tak? Jeżeli to rezonuje raczej z waszym partnerem, a bardziej niż z wami. Te energie są do odwrócenia. Co tutaj utrudnia wam harmonię? Kochani, dziesiątka pucharów. Największą przeszkodą tutaj w tym miesiącu okazuje się dla was jakiś taki idealna wizja być może waszego związku. Dziesiątka pucharów to obraz takiego perfekcyjnego związku, pełnego harmonii, pełnego szczęścia. No, to jest taki też związek, do którego wszyscy chcieliby się być może porównywać. Być może to są takie oczekiwania z jednej tutaj strony, albo z obydwojga, jeżeli chodzi o obydwóch partnerów, tak? Może macie jakieś takie właśnie oczekiwania, że wasz związek powinien wyglądać tak, a nie inaczej. A pamiętajcie, że no nie ma związków bajkowych, tak? Nie ma takich związków, w których nie ma jakichś takich kłótni czy jakichś rozczarowań. Także no wasza wizja po prostu jest inna niż ta rzeczywistość, bo no życie niesie codzienność, tak? Życie niesie obowiązki, niesie różnice no, charakterów. A jeżeli tutaj no, lwy może patrzą na swoje marzenia o takiej idealnej miłości, no to ta teraźniejszość tutaj wydaje się Wam troszeczkę inna, być może niewystarczająca. Takie porównania tutaj, kochani, mogą no, osłabiać Waszą więź, zamiast wzmacniać. Także pamiętajcie, że harmonia tutaj no, nie wynika z perfekcji, ale raczej z takiej akceptacji niedoskonałości, no i przede wszystkim gotowości tutaj na otwarcie się na rozmowy, takie realne rozmowy. Także jeżeli Wasze wizje na jak powinien wyglądać Wasz związek, Wasza relacja są odmienne, no to może tutaj właśnie być tą przeszkodą. No i należałoby tutaj porozmawiać, tak? Jaka jest rada? Mag zachęca Was, żebyście wzięli tutaj sprawy w swoje ręce, kochani, i aktywnie działali, tak? Aktywnie tutaj kształtowali swoją relację. To nie jest czas, żeby tutaj czekać, aż partner być może, nie wiem, albo odgadnie, co tutaj się dzieje, no, odczyta być może wasze myśli, no, albo po prostu co tak naprawdę was boli. Wrzesień będzie wymagał od Was inicjatywy, będzie wymagał tutaj otwartej komunikacji, no i być może takiej kreatywności, tak? Bo to jest karta też kreatywności, no jeżeli tutaj chodzi o budowanie mostów pomiędzy sobą.
Mag pokazuje, że Wy posiadacie tutaj wszystkie narzędzia i pewność siebie, i zdolność do wyrażania swoich myśli, i charyzmę, która no, może przełamać ten mur ciszy. No tylko być może właśnie będziecie musieli być bardziej kreatywni, żeby może wyrwać waszego partnera, no jeżeli tutaj za dużo, za dużo pracuje. W praktyce ta karta oznacza, że jasne rozmowy o waszych emocjach, tak, o waszych po prostu wizjach tutaj no, na przyszłość no, będzie bardzo ważne, tak? To jest taka energia, która przypomina Wam, że miłość nie jest statyczna, tylko właśnie wymaga ciągle takiego aktywnego, aktywnego tworzenia. Kochani, nad związkami zawsze trzeba pracować, wymaga to no, wiele energii, ale ja zawsze mówię, to jest tak jak ogródek, tak? Dla tych z Was, którzy mają ogródek, no trzeba pielęgnować, tak? Trzeba pielęgnować, żeby chwasty nie wrosły, żeby było podlane. I tak jest z związkami, cały czas trzeba je pielęgnować. Jaki jest potencjał, kochani? Paź buław. Na horyzoncie pojawia się tutaj taka fajna świeżość, no i taka energia nowego początku. Ta karta zwiastuje tutaj takie odrodzenie w Waszym związku, powiew tutaj jakiejś takiej ciekawości, chęć spróbowania czegoś innego, nawet jakaś no, drobna przygoda. Kochani, może właśnie wpadniecie na jakiś pomysł, w jakiś kreatywny sposób, wyrwiecie partnera, nie wiem, zrobicie coś fajnego, co Was no, zainspiruje, obydwojga. To może być taki czas, kochani, dla Was, żeby tutaj zamiast no, powracać też do jakichś takich dawnych rozczarowań, otwórzcie się na nowe doświadczenia, tak? Wspólny wyjazd, wspólny projekt, no, szczere rozmowy, wspólny wieczór mile spędzony. Paź buław nie obiecuje od razu tutaj stabilności, tak? Ale daje Wam taką iskrę i przypomina, że Wasza relacja znów tutaj może ożyć. No oczywiście, jeżeli obydwie strony pozwolą sobie tutaj na tą ciekawość, no i na taką odwagę spróbowania czegoś od nowa. Jest tutaj potrzeba jakiejś takiej nowości, świeżego początku, kochani. Dziękuję Wam, moi drodzy. Jeżeli chcecie wesprzeć mój kanał, zachęcam jeszcze raz do subskrypcji. Napiszcie, jak to z Wami rezonuje. Ja Wam życzę wspaniałego miesiąca, a my przechodzimy do singielków. Co u naszych singli? W jakiej jesteście energii, kochani, jeżeli chodzi tutaj o, no, relacje, o miłość, o przyjaźnie, nie musi być zawsze miłość. W jakiej energii stoi wasza, no, ta energia miłości? W jakim jesteście punkcie? Pięknie. Czy coś Was trzyma w przeszłości? Czy coś tutaj budzi Wasze obawy? Czy ktoś nowy nadchodzi? A jeżeli tak, to jaką będzie mieć energię?
Czy jakieś przekonania albo emocje, albo doświadczenia Was tu w jakiś sposób ograniczają? Jaka jest rada dla Was? Jaka jest rada dla naszych singielków? No i oczywiście potencjał. Ta karta chce wyjść pięknie na najbliższą przyszłość. Dobrze. Kochani, wrzesień przynosi Wam tu taki moment trochę przełomu, jakichś takich nagłych zmian, być może właśnie jeżeli chodzi o Waszą strefę uczuciową. Koło fortuny pokazuje, że tutaj coś może stać się nieoczekiwanie, jakieś sytuacje, być może coś, co mieliście tutaj ustalone, może nagle się obrócić, zmienić. To jest energia takich losowych spotkań, jakichś zaskakujących rozmów, wydarzeń, które mogą wybić Was po prostu z Waszej rutyny. Nasze lwy mogą tutaj poczuć, że Wasze życie uczuciowe tutaj troszeczkę przyspiesza. No być może znaleźliście się tutaj w jakimś takim, przed otwarciem nowego rozdziału. Nawet jeżeli tutaj jeszcze wczoraj tkwiliście w jakichś takich starych emocjach. Dobry czas, żeby wyjść przede wszystkim z takich utartych schematów, tak? Pójść trochę inną drogą do pracy, kochani, przyjąć zaproszenie na spotkanie, które tutaj przyjdzie, otworzyć się na kogoś, kogo być może normalnie byście zignorowali. Koło fortuny przypomina, że miłość bywa nieprzewidywalna, tak, i nie zawsze można ją sobie tutaj zaplanować. Wrzesień pokazuje Was w takim punkcie, gdzie los może tutaj Wam podsuwać okazję, no ale pozostanie takie pytanie, tak, czy będziecie po prostu gotowi to coś przyjąć, tak? Czy być może jakieś Wasze obawy Was zatrzymają. Co trzyma Was w przeszłości? Dwójka pucharów tutaj jako echo przyszłości sugeruje, że w sercu niektórych naszych lewków wciąż tutaj mogą być żywe jakieś takie wspomnienia, jakiejś przeszłej relacji, tak, jakiejś bliskiej więzi. Może chodzić o dawny związek, kochani, który zostawił ślad, jakieś wspólne chwile, które tutaj być może trudno zapomnieć. Albo po prostu takie poczucie, że to, co się już wydarzyło, nie wróci, tak? Ta karta pokazuje trochę tęsknoty, tęsknoty za prawdziwym partnerstwem, ale też i obawę, tak, że być może trudno będzie odnaleźć to jeszcze raz. W praktyce to może prowadzić Was do takiego też nieświadomego porównywania każdej nowej osoby z kimś, kto był w Waszej przeszłości. To jest też taka dla niektórych, no bo nie dla wszystkich, taka lekcja, żeby tutaj zrozumieć, tak, że Żadna nowa relacja, kochani, nie będzie kopią tej poprzedniej. A nie chodzi tutaj o odtwarzanie dawnych obrazów, tylko raczej o otwarcie się na coś świeżego. I to działa podwójnie, bo czasami jeżeli mieliście bardzo złe doświadczenia, no to właśnie nie jest powiedziane, że przyszłość będzie dokładnie taka sama. Dwójka pucharów przypomina Wam, że potraficie tworzyć głębokie więzi, no i to trzeba by wyjść z cienia przeszłości i zaufać temu, co do Was idzie. Czy ktoś tutaj nadchodzi? Wisielec wskazuje, że we wrześniu to jeszcze nie będzie czas na jakieś takie wejście w dynamiczne relacje, tak? To jest raczej taki czas, w którym będziecie, troszeczkę się zatrzymacie, może dobry czas na refleksję, spojrzenie też na siebie i na swoje uczucia, ale właśnie troszeczkę z innej perspektywy. Oznacza to taki moment, kiedy no, zamiast rzucać się w jakieś kolejne zauroczenia, warto się tutaj zastanowić, jakie wzorce miłosne Was tutaj prowadziły wcześniej, tak? A jakimi wzorcami kierujecie się, kochani, teraz. Może chodzić tu o jakieś tendencje do wybierania osób, które no, być może nie potrafią dać Wam takiego pełnego zaangażowania, tak? Albo no, dla niektórych może to być zbyt szybkie idealizowanie na przykład partnera. Wisielec to takie zaproszenie do wewnętrznej pracy troszeczkę. To jest takie zaproszenie do zmienienia Waszego spojrzenia na miłość, na przyjaźń, no, na relacje ogólnie, tak? I coś tutaj być może domaga się jeszcze u Was jakiegoś uzdrowienia. To nie znacza absolutnie, że tu jest brak szans na jakieś nowe znajomości, wręcz przeciwnie, ponieważ macie to koło fortuny. To jest raczej taki sygnał, że zanim ta taka nowa relacja w pełni pojawi się, niektóre lwy powinny tutaj po prostu no, przemyśleć sobie pewne sprawy, tak? I zastanowić się, czego tak naprawdę szukacie. No i co Was tu właśnie może ograniczać. Cesarzowa jako przeszkoda, kochani, może wydawać się bardzo zaskakująca, ale może właśnie tutaj mówić o takich dwóch możliwych scenariuszach. Z jednej strony to jest energia dużych oczekiwań, tak? Potrzeby pełni, troski, stabilności, no, które lew pragnie, tak? Być może pragnie otrzymać tak od razu. I to może sprawiać, że trudno Wam zauważyć jakieś drobne, takie codzienne oznaki czułości, jeżeli tutaj chodzi o budowanie relacji, bo w sercu Wy macie tutaj obraz takiej miłości kompletnej, totalnej, karmiącej, bezwarunkowej. Z drugiej strony, dla niektórych lwów cesarzowa może symbolizować wpływ jakiejś właśnie silnej osoby z przeszłości. Być może to jest dawna, to nie musi być tylko partnerka, może być też i partner, tak? Tutaj może pojawiać się jakiś taki autorytet, no, matki. Coś, co tutaj wciąż brzmi, kochani, w waszej głowie. Ktoś, kto był po prostu no, zbyt być może nadopiekuńczy też. I to ograniczenie polega na tym, że niektóre lwy zamiast tutaj tworzyć coś własnego, być może nieświadomie próbujecie tutaj odpowiadać na przykład no, cudzym standardom. Aby iść dalej, kochani, trzeba tutaj zrozumieć, że prawdziwa miłość nie jest jakimś ideałem, ani powtarzaniem też cudzych wzorców. Także niektóre lwy być może mają, no być może to jest właśnie wasza mama, tak? No i chcecie tutaj spełnić, nie wiem, wszystkie jej oczekiwania. Także to nie jest, to trzeba będzie sobie odpuścić. Jaka jest rada? Czwórka mieczy wskazuje, że wrzesień jest dla Was takim czasem odpoczynku. Odpoczynku, wyciszenia, zbierania myśli. Dla lwa, który często działa impulsywnie i intensywnie, ta karta przypomina Wam troszeczkę o tej wartości, no razem z tym wisielcem, tej wartości zatrzymania się. Rada jest prosta, nie trzeba tutaj ograniczać, nie trzeba gonić przede wszystkim za miłością, tak, ale być otwartym na nowe propozycje. Ważne tutaj będzie, no, tu chodzi o to, żebyście wyleczyli takie wasze stare rany, które leżą Wam w serduszku, żebyście dali sobie przestrzeń tutaj do takiego oddechu. No, dla niektórych może oznaczać jakieś takie świadome, powiedziałabym, ograniczanie randek, medytacja, kochani, spacery, no, samemu, czas spędzony trochę właśnie w samotności, ale nie w jakiś taki pusty sposób, tylko właśnie tutaj chodzi o Waszą regenerację. To jest też także moment, żeby uświadomić sobie, że odpoczynek emocjonalny właśnie nie jest stratą czasu, tylko przeciwnie, pozwala Wam wejść w przyszłe relacje z taką większą jasnością, siłą, no i właśnie może z taką nową perspektywą. Czwórka mieczy zachęca, żeby tutaj odłożyć na bok ciężar przeszłości, nie szukać gorączkowo jakichś nowych historii, nawet jeżeli tu będzie się dużo działo. Kochani, prawdziwa przyjaźń czy relacja przyjdzie, tak? Ale wtedy, kiedy poczujecie taki wasz wewnętrzny spokój. No i co jest tutaj najpotencjalnym spełnieniem? No, wrzesień kończy się zapowiedzią właśnie czegoś nowego, nowego początku. Głupiec przynosi wolność, przynosi taką energię pierwszego kroku, no takiego właśnie kroku, który on nie jest obciążony przeszłością.
Czyli po tym czasie zatrzymania tutaj, refleksji, pojawia się szansa na wejście w życie no, z taką lekkością, ciekawością, bez konieczności być może jakiegoś takiego natychmiastowego wiązania się tutaj z kimś, ale z taką otwartością właśnie na nowe spotkania, na nowe doświadczenia. No i to jest też taki potencjał poznania kogoś też zupełnie innego niż dotychczasowo, tak? Osoba, no przede wszystkim ta osoba może też być i młodsza, ale ktoś tutaj, to jest potencjał poznania kogoś, kto wniesie w wasze życie taką spontaniczność, no trochę zabawy, no i być może przełamie wasze stare schematy, tak? Głupiec przypomina, że nowe relacje zaczynają się od prostych kroków, kochani, uśmiechu, rozmowy, wspólnego wyjścia. Dla lwa to jest taka obietnica, że jeżeli odpuścicie sobie oczekiwania i pozwolicie na ciekawość, to miłość, kochani, może wejść w wasze życie zupełnie w taki nowy sposób, lekko, świeżo, no i może to być pełne nieprzewidywalnych, kochani, możliwości. Moje lwy, dziękuję Wam bardzo serdecznie za czas spędzony ze mną. Życzę Wam oczywiście wspaniałego września. Tutaj fajnie te karty wyglądają. Jeżeli chcecie wesprzeć mój kanał, zachęcam do komentarzy, do paluszków w górę, oczywiście do subskrypcji. A ja Was ściskam bardzo gorąco i do usłyszenia. Pa, pa, moi drodzy.